Dobry wieczór. Siedząc w tak przyjemnym towarzystwie,
Niewdzięczna rola modela, no. Wszystko mi zdrętwiało.
oczywiście wiesz, co mam na myśli, mówiąc przyjemne towarzystwo.
To nie te czasy.
W każdym razie, siedząc w tak przyjemnym towarzystwie <clears throat> i jedząc śniadanie na trawie, oczywiście nie wypada się kłócić, jakkolwiek wypada mieć odmienne poglądy. Natomiast te odmienne poglądy mamy w sprawie trawy, to znaczy postanowiliśmy się przyjrzeć temu, czego właściwie nikt z nas nie zauważa i odpowiedzieć sobie na jedno proste pytanie. Do czego może służyć i po co może być w ogóle trawa?
<laughs> Takie pytania to zadawano sobie już przed tysiącami lat i starożytni doskonale wiedzieli, do czego trawa może służyć. Prawda? Wiadomo, że jest to wspaniały materiał paszowy, prawda? Jest to początek pewnego łańcucha pokarmowego, który w efekcie kończy się na talerzu człowieka najczęściej. I teraz, zależnie od tego, ile mamy na początku, tyle jest na końcu. I cały problem jest tylko, by te poszczególne fazy, a więc tak luźno rzuconą trawę, która sobie sama rośnie, i następne fazy zbieractwa i przeróbki tego materiału uczynić możliwie wydajnymi. No, problem z tym, że właściwie z trawą jest spokój tylko do chwili, kiedy rośnie. Potem zaczynają się problemy.
Gdy nadchodzi czerwiec, na łące wprost wybuchają odurzające zapachy kłoszących się traw i przerastających je ziół. A gdy czerwcowe upały nasilają się, nadchodzi pora zbioru zielonek, które na długie zimowe miesiące będą musiały wystarczyć zwierzętom. Teraz już nieważne są zapachy, a romantyczne uniesienia niewiele pomogą w tej pracy. Istotne jest tylko jedno – zebrać jak najwięcej. Rośliny rosną tak, jak im wygodnie, co oznacza, że człowiek ma mnóstwo kłopotów ze zbiorem. Zamiast kosy – maszyna. To miara postępu.
Cóż z tego, jeśli długie ostrza nie tną równo przy ziemi, a ponadto składają rośliny jak talię kart, równo i gęsto. Górne warstwy szybko wysychają, palone promieniami słońca i smagane podmuchami wiatru. Gorzej dzieje się tam na dole, pod spodem. Łodygi stykające się z ziemią szybko gniją, a więc siano trzeba odwracać. Dodatkowa praca. Angielscy rolnicy dość mieli zbędnych wysiłków i zamówili u inżynierów maszynę, która znacznie szybciej zmienia trawę w siano. Zadanie brzmiało tak. Ma ciąć bardzo blisko powierzchni ziemi i formować luźne kopki siana, by powietrze krążyło między łodygami. Kto płaci, ten może wymagać. Już po roku nowa maszyna cięła aż miło. Dodatkowo okazało się, że ma nieprzewidzianą zaletę. Nie obcina delikatnych liści jak stare kosiarki. Tajemnica jest prosta. Na wirniku 4 rzędy rozwidlonych noży, tnących i od razu łamiących łodygi. Źdźbła roślin, zanim trafią na ziemię, przerzucane są przez dodatkowy wirnik i trochę bezładnie układane z tyłu kosiarki. W tym chaosie jest metoda. W każdą kępkę może teraz swobodnie wnikać powietrze. Każdy stos równomiernie schnie w całej objętości. Tę samą zasadę zastosowano i w innym rodzaju kosiarki. Ośmiołopatkowy wirnik sunie tuż nad ziemią i po odcięciu łamie łodygi traw. Puszyste kopki nie wymagają później przewracania na lewą stronę. Odpadło uciążliwe zajęcie. Z rozpędu skonstruowano jeszcze maszynę do podnoszenia i ścinania leżącej trawy. Jej konstrukcja niestety pozostała tajemnicą wynalazcy. Pożytki z nowej maszyny są oczywiste. Z taką trawą mogła sobie poradzić dotychczas tylko kosa, ale jeśli ktoś się uprze, to trafia kosą w kamień.
Proszę, będzie dla ciebie. Zresztą to widzisz, to jest tylko jeden z elementów technologii, prawda, zbioru i późniejszego przechowywania. Przy czym rodzi się pytanie, czy w ogóle jest o co walczyć, prawda, w tej całej grze. To jest tak, że wiadomo, że jest to taka rodzina roślin jednoliściennych, to znaczy, że od źdźbła odrastają te pojedyncze listki, która ma 4000 gatunków. Prawda? Jest strasznie rozpowszechniona i właściwie nie człowiek wymyślił tę całą sprawę. Na dodatek okazuje się, że zawartość białka w tej roślinie O, tutaj może jeszcze najważniejszy przy ocenie gatunków jest ten moment. Liść obejmujący źdźbło, no i takie różne ostróżki, prawda, i kolanko, które zawsze gdzieś tam pod liściem się znajduje. I problem jest w tym, że w tej zielonej masie, która rośnie sobie bardzo szybko, kondensują się ogromne ilości białka. Wtedy, kiedy ona jest jeszcze zielona, taka młoda przed wytwarzaniem kwiatów, nasion i tak dalej, no okazuje się, że wydajność białkowa może wynosić 17-20%, to więcej niż zboże.
No i znakomicie, czyli według tego, co ty mówisz, należałoby w ogóle nie hodować zbóż, tylko hodować trawy, dlatego, bo zboża nie dają aż takiej wydajności białka. I to nie,
No, tego bym nie powiedział. Ale nie można zapominać.
bo byłaby to nieprawda. Otóż trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że trawy są tą znakomitą fabryką białka tak długo, dopóki znajdują się w pierwszej fazie swojego rozwoju. Potem zaczynają się schody, potem trawy zaczynają kwitnąć i potem, żeby uzyskać w ogóle to białko, trzeba, jak mówią fachowcy, przyłożyć olbrzymie ilości energii. Natomiast zboża mają tutaj olbrzymią przewagę dlatego, że są niejako w formie gotowej. Zawieźć wystarczy to do młyna, zmielić i okazuje się, że mamy gotowe białko.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego energia cię denerwuje.
Natomiast
Przecież wszystkie nowoczesne technologie muszą brać pod uwagę, no i muszą używać coraz więcej technologii, energii.
ale jest kwestia pewnego rachunku energetycznego. Jeżeli po to, żeby uzyskać jakąś ilość białka, czyli stworzyć paszę z tej trawy, musimy przyłożyć tę energię w postaci po pierwsze ścięcia jej, po drugie różnych technologii suszenia albo kiszenia, to okazuje się, że ta gra nie jest zupełnie warta świeczki. I być może wtedy dojdziemy do wniosku, że traw nie należy traktować tylko jako paszy. Być może, że tam jest jeszcze coś zupełnie nowego w tej sprawie.
A co, szukasz zastosowań? No ja już mam.
Na przykład.
<laughs> Nie piszcie.
Płonące ściernisko. Niepotrzebna nikomu reszta słomy zamienia się w dym. Tego już nie opłaca się zbierać. Dla rolników największą wartość mają kłosy zaledwie kilkanaście centymetrów z gronem ziaren, a reszta jest milczeniem. Z kombajnu słoma wychodzi w formie zgrabnych paczek, acz objętościowo nieporęcznych. Słoma, jak wiadomo, jest bardzo lekka i dlatego nawet transport tych bel nie bardzo się opłaca. Cóż zatem robić z tą ilością słomy? Jak ją przewozić i wykorzystać? Odpowiedzi na te pytania zaczęli szukać brytyjscy inżynierowie. I tak bela słomy trafiła do laboratorium. Pierwszy pomysł podsunęło samo życie. Ciężkie i brutalne. Jeżeli coś jest duże, ścisnąć. Dokładnie tak samo postąpiono z belą słomy.
150 ton nacisku i wielki brykiet zmalał trzykrotnie. To już łatwiej przewozić. Ale nie wolno spocząć na laurach. Nikt nie będzie słomy wkładał pod prasę. Potrzebny jest proces ciągły. Z jednej strony sypka słoma, a w środku ślimak wyciskający przez niewielki otwór słomiane hamburgery. Już dziesięciokrotnie mniejsza objętość. Oto porównanie. No właśnie, w belach i w pigułkach tyle samo słomy. Czyżby kolejny sukces? Nic podobnego. Brykiety są mimo wszystko kruche, rozpadają się i strasznie kurzą, a więc znów do laboratorium. Tym razem niewielka ilość zbrykietowanej słomy wypełnia metalową kapsułę. Zostanie w niej sprasowana pod naciskiem 5 ton i ogrzana na okres 20 minut. To wszystko. W rezultacie otrzymano nowy produkt. Woski i woda ze źdźbeł słomy dały mieszankę scalającą brykiet niczym solidne drzewo. Teraz zamiast pływać jak słoma, to coś idzie jak kamień na dno. Odkryto więc nowy stan istnienia słomy. Dotychczas stały. Tak bardzo stały, można rzec kamienny. Powstał surowiec, z którego można robić papier, płynne paliwa i parę innych rzeczy. W rzeczy samej kamienne paliwo jako takie ma wartość kaloryczną o połowę niższą od węgla, ale za to niezaprzeczalne zalety smakowe, które mogą docenić nie tylko smakosze. Dodatek wody odwraca proces. Kamień opałowy staje się ponownie słomą i miast grzać bewsztyk oddaje swoje kalorie krowie. A tego nawet węgiel nie potrafi.
Proszę, elegancka metoda.
To nie rozumiem, co to ma wspólnego, przecież mieliśmy mówić o trawie.
No taka była umowa, że Siudym pisze felieton o trawie.
No.
No ja to się, szczerze mówiąc, zastanawiałem. Co? Mówią, że zboże też trawa. Oczywiście, że tak.
<laughs> Bardzo delikatnie to powiedział.
Zboże też trawa.
Tyle, że wiesz, ja nie bardzo wiem, po co szukać takich nowych zastosowań, powiedzmy jako opału, prawda, ewentualnie rzeczywiście energochłonnego sposobu przechowywania, bo ja myślę, że zamiast słomy można rzeczywiście i siano, tak? Co masz w tym?
To prawdopodobnie woda.
Skoro jednej rzeczy nie nauczyliśmy się robić przyzwoicie. Dlaczego uciekać od razu, wiesz, do spalania, skoro naprawdę brakuje pasz? I cały problem jest w tym tylko, żeby tej roślince, prawda, tej, nie wiem, kostrzewa, czy też kostrzewa, kubkówka, no takie, wiesz, jest tego bardzo dużo. Dlaczego tej roślince nie pozwolić po prostu wyjść na Szeroką arenę, prawda?
Ale tu jest jeszcze, przepraszam cię, jest jeszcze jeden element.
Ona jest...
Czy zauważyłeś taką rzecz, że poza pastwiskami i łąkami, gdzie ta trawa jest wykorzystywana jako pasza, istnieją olbrzymie połacie trawy, która zostaje, która nie jest wykorzystana do niczego. I to właśnie miało być jednym z sygnałów zastosowań, możliwość wykorzystania tego, co po prostu zostaje, na co nikt nie ma ochoty.
Tak, ale jest to słabość agrotechniki w ogóle. Wtedy, kiedy przestawiamy się na wielkie monokultury, powiedzmy ta trawa, którą znamy pod hasłem zboże, prawda? Okazuje się, że problemu nie ma. A wtedy, kiedy zostawiamy rzecz samą sobie niejako, inne rośliny okazują się wygrywać zdecydowanie konkurencję, prawda? Z tym, co nas akurat najbardziej interesuje. I tu jest chyba duży problem. Tu właśnie jest ogromny problem do manipulacji, tyle że tej rolniczej.
Sielski nastrój tego obrazka jest tylko pozorny. W gruncie rzeczy toczy się tu walka na śmierć i życie, w której taka interwencja człowieka może co najwyżej opóźnić wykonanie wyroku. Jedna łopata czystej na oko gleby może kryć w sobie nawet około 7000 wrogów, 7000 nasion, chwastów, żarłocznych, chciwych, niedopuszczających do głosu nikogo. Ta pazerność nie ma sobie równej. Stłamszą każdą trawę. Tym bardziej, że każdy wyrwany chwast wysypuje z siebie tyle nasion, że starczy ich na wypełnienie towarem 12 taczek. Dać trawie szansę, a więc zaatakować wroga tam, gdzie się tego najmniej spodziewa, tam, gdzie jest najmocniejszy. Bo cały problem walki z chwastami polega na tym, aby rosły, ale by rosły w tym samym czasie, by wszystkie nasiona, które są w glebie, kiełkowały w tym samym momencie. Wtedy można wroga zniszczyć raz na zawsze. Wiadomo, że aby żyć, rośliny potrzebują światła, ale okazało się, że smakuje im również gaz, dokładniej mówiąc etylen, powstający w glebie. Skoro tak, to nasiona chwastów najlepiej zagazować. Efekty okazały się piorunujące. Kontrola po 5 dniach. W normalnych warunkach pod wpływem światła kiełkuje około 10% nasion. Użycie etylenu sprawiło, że wystartowało 3/4 nasion. 3/4 ruszyło do boju. Ale czy to jest to, co jest prawdą w próbówce, jest także prawdą na polu? Tutaj światło dociera tylko do nasion leżących na powierzchni i te wykiełkują. Inne ukryte w głębi albo jak tu pod specjalną pokrywą nie wykiełkują wcale. Nie warto im męczyć się i pchać do góry. Czekają, aż zrobi to człowiek podczas orki albo innych zabiegów.
I wtedy pójdą na całość. Trzeba więc zrobić coś takiego, żeby i te ukryte pod powierzchnią gleby chciały kiełkować razem z tymi, co na górze. I znów chemia. Tym razem etylen i coś, co stanowi jeszcze tajemnicę naukowców. Ale ta mikstura może ograniczyć popyt na światło do krótkich błysków. I one wystarczą. Pierwsza żelka. Nasiona pozostawione samym sobie. Tu był w robocie etylen. A tu etylen plus nowy preparat plus błysk światła. Skuteczność prawie 90%. Dać trawie szansę, a więc spryskać glebę nowym preparatem. Potem przeorać ją, by nasiona wroga złapały choć krótki błysk światła. I wszystko po to, by wyrosły wszystkie naraz. A wtedy trzeba tylko walnąć z odpowiedniej rury.
Widać, że w tej całej agrotechnice trawy zaczynają się pojawiać zupełnie niespotykane gdzie indziej operacje. W ogóle tu jest strasznie dużo problemów. To są nasiona rajgrasu. No ale jeśli wziąć inny gatunek i domieszać, to konia z rzędem temu, kto odróżni. A przecież naprawdę intensywna hodowla trawy zaczyna się od tego, żeby odpowiednio wyselekcjonować nasiona. Prawda? Można sprawdzić tak, jak to się robi w stacjach oceny nasion. Mianowicie szereg ziarenek poddać takiemu przyspieszonemu procesowi kiełkowania. I wtedy już mniej więcej nawet po listkach niektórych czy po szybkości wzrostu widać, co to jest. No a często trzeba uciekać się do takich zmyślnych metod, o na przykład nasiona tymotki, bardzo gatunku tymotki, bardzo malutkie. Z tym, że nie wszystkie nasiona są dobre. Niektóre zawierają tak zwane ziarniaki, inne nie. I tu jest właśnie cała maszyneria do tego, by z partii próbnej ocenić jakość tych ziaren. Robi się tak. Niewielkie siteczko, odmierzona porcja ziaren i 2 minuty dmuchania.
Ściśle określone dawki powietrza powodują, że te nasiona, które są puste, wędrują wzdłuż rury i wpadają do naczynka. I teraz licząc po prostu, ile pozostało na dole, a ile przedostało się tutaj na górę, można ocenić jakość materiału siewnego. Widać, że ten jest zupełnie niezłej klasy. Prawda? I to są niejako początki. A dalej? A dalej zaczynają się te wszystkie sprawy, które właściwie znamy już we wszystkich roślinach, prawda? Selekcja gatunku, odpowiednie krzyżówki, tworzenie odmian heterozyjnych. No, różne bywają problemy. Na przykład doskonale rośnie, no ale absolutnie nie nadaje się jako materiał paszowy. Popatrz, co tutaj się dzieje na dole. A ten sam gatunek, tylko że inna krzyżówka, wspaniała rzecz.
Krótko mówiąc, robi się mniej więcej to samo, co w tak prawdziwej hodowli zbóż. Tworzy się odmiany, krzyżówki, selekcjonuje i tak dalej, tylko nie wiemy na przykład, wracając jeszcze o szczebel wcześniej, tego co wiemy przy zbożach. Na przykład bardzo często nie wiemy, z czym mamy w ogóle do czynienia, bo to bogactwo gatunkowe, te 4000 gatunków sprawia, że bardzo często nie wiadomo w ogóle, o czym mówimy. I taki przykład. Trzeba bardzo skomplikowanych metod, by odróżnić na przykład, jakie ziarna naprawdę kiełkowały. W tym celu kładzie się je na takie specjalne bibuły i korzystając z takiego dziwnego zjawiska, że kiełkujące nasiona fluoryzują w świetle ultrafioletowym, bada się, jak to było. Poproszę o przygaszenie światła, bo to inaczej nie będzie widoczne. Dziękuję. Zapalamy lampę i co się okazuje, że jedyne nasiono, ta niebieska kropka, o właśnie, na 25 położonych na tej bibule nasion fluoryzowało. Z tego można wyciągnąć wniosek, że tak, ale że w związku z tym, ponieważ nie fluoryzowało 24 innych, że mamy do czynienia z rajgrasem angielskim, a ten sam eksperyment z inną bibułą, tym razem fluoryzuje mniej więcej 80% nasion, a może nawet więcej.
No, że to jedno jest inne niż inne, prawda?
I widać doskonale te właśnie ślady korzeni kiełkujących nasion. Ta fluorescencja świadczy, że mamy do czynienia z zupełnie innym gatunkiem, tylko dwa nie fluoryzują, a więc jest to rajgras włoski. I taką skomplikowaną metodę trzeba było użyć tylko po to, żeby się przekonać, z jakim gatunkiem mieliśmy do czynienia.
No dobrze, ale przecież metoda została wymyślona 20 lat temu, mój drogi, i w tej chwili jest normalną metodą selekcji ziaren, oceny.
Mój drogi, Był to przykład na to, że szalenie mało wiemy jeszcze o tych trawach, że patrzymy na nie niesłychanie konwencjonalnie, zamiast popatrzeć, powiedziałbym, w taki sposób, aby zobaczyć coś więcej, aniżeli tylko to, że jest to, powiedzmy sobie, pasza i dodatek do tego, co rośnie na polu. A okazuje się, że kiedy spojrzeć w taki niekonwencjonalny sposób i w dodatku, jeżeli spojrzeć, no, powiedzmy sobie, z odpowiedniej wysokości, to okazuje się, że jest to świetne narzędzie w archeologii. Zaskakujące, ale prawdziwe. Te pola pokryte fragmentami trawy świadczą, znaczy są wskazówką, gdzie poszukiwać śladów dawnej cywilizacji, bo drobne zmiany w składzie mikroelementów zawartych w glebie powodują, że kolor, mówiąc najprościej, trawy staje się inny.
No, jeśli użyć odpowiedniej optyki oczywiście.
Oczywiście nie tylko optyki, jeśli użyć odpowiedniej aparatury, oglądać to w odpowiednich promieniach podczerwonych albo ultrafioletowych. Taka analiza, nazwijmy to widmowa, która pozwala, o właśnie, zorientować się, że tutaj kolor tej trawy jest trochę inny. Te dawne cywilizacje, ewentualnie budowle, coś co jest pod ziemią, spowodowało inny skład mikroelementów, inny przebieg procesu fotosyntezy i gotowe miejsce, gdzie trzeba kopać. O właśnie, te ciemniejsze, ciemniejsze plamy. To są ślady. Tutaj trawa informuje człowieka o tym, co działo się w przeszłości.
No może jest to o tyle przyjemne, że trawa jest właściwie wszędzie, prawda?
No jest to znakomite narzędzie.
Także jest to narzędzie, które leży na polu.
A no właśnie, i z tego wynika cała ta sprawa, że można dosyć masowo i właśnie w takiej dużej skali stosować to.
Tak, tylko mnie się ciągle wydaje, że podajesz, wiesz, takie przykłady egzotyczne. Jest jeden problem, z którym myśmy sobie jak dotąd dobrze nie umieli poradzić, także ja bym nie szukał. No to bardzo przyjemnie, że jest jeszcze więcej informacji zawarte w tym głupim na pozór zielonym liściu, prawda, niż widać na pierwszy rzut oka. Ale najważniejszy jest jednak ten problem białkowy, który tu w tej zieleni leży, w tym początku łańcucha pokarmowego. I teraz technologią uprawy, hodowli musimy do tego dorosnąć, używając wszelkich metod, nawet z tymi, które są ostatnio najbardziej modne, genetycznymi. Bo no jest jakoś tak, że trawy stanowią, przynajmniej zdaniem badaczy, taki papierek lakmusowy rolnictwa jakiegoś kraju. Poziom hodowli tych akurat roślin świadczy o tym, czy jest to rolnictwo stojące wysoko czy nisko, a nie tej specjalizacji takiej, do której przyzwyczailiśmy się do...
Tak, fachowcy mówią, pokaż mi swoje trawy, a powiem ci, jakie masz rolnictwo.
O!
Trawestując to powiedzenie, można by, właściwie oczywiście tu się nie ma o co spierać. Pewnie, że i manipulacje genetyczne, i tworzenie warunków, żeby ta trawa miała lepsze warunki konkurencji z innymi roślinami. Wszystko to prawda.
Wiesz, ją trzeba zauważyć. No jest jakoś tak, że myśmy sobie narzucili temat, prawda? Trawa. I dopiero w momencie, kiedy robiłem dokumentację do tego programu, ja zacząłem patrzeć na boki i okazało się, że ona jest wszędzie, tyle że niestety absolutnie dziko położona, prawda?
Tak, i dlatego właśnie, że jest wszędzie, to ja bym jeszcze do tego dorzucił jedną sprawę, że powinniśmy na tę trawę patrzeć również w taki sposób, żeby oderwać się trochę od tego, co jest najbardziej dosłownym skojarzeniem, od tego, co się nazywa problemem żywnościowym czy paszowym, dlatego, że być może w tej trawie czai się odpowiedź na znacznie poważniejszy problem.
Jeden z energetycznych kotłów wszechświata, normalna gwiazda wysyłająca normalne gwiezdne promieniowanie. Niezwykłe zaczyna się tu, w skomplikowanej chemicznej fabryce przetwarzającej energię światła w coś. Tam, gdzie padną promienie, startuje ukryty w komórkach chemiczny agregat. Wrzątek zabija życie, ale pozostawia produkt słonecznej reakcji. Skrobię, cukier, węglowodan, który stanowi podstawę energetyki życia wyższych organizmów. Roztwór jodyny, jak fotograficzny wywoływacz, ujawnia ślady promienistej przemiany. Obraz zakonserwowanej energii. Biolodzy mówią fotosynteza i wiedzą, w różnych roślinach przebiega z różną wydajnością. Granic perfekcji ów proces sięgnął tu, w listkach trawy z gatunku Spartina. Jej ulubionym miejscem są setki hektarów słonych nadmorskich błot. Zagadkowa to trawa. Spowinowacona z kukurydzą i trzciną cukrową, ale w przeciwieństwie do nich wybrała klimat umiarkowany. Dlaczego? Tu jeszcze nie ma odpowiedzi. Blaszki liści obejmują miniaturowe komory badawcze. Znaczone atomy dwutlenku węgla odkrywają zagadkę roślinnego oddechu, zagadkę wydajnej fotosyntezy, w nadziei, że uda się wykraść ją liściom. I uprawiać łąki wcale nie z myślą o białku. Potrzebna jest nie cała roślina, lecz zielony składnik jej komórek, który zamienia słoneczne światło w energię, chloroplasty. Bo cywilizacji bardziej niż skrobi potrzeba paliwa. A więc mieszanina chloroplastów i kilka kropli enzymu ekstrahowanego z bakterii. I teraz trzeba już tylko światła. Trwa produkcja. Chloroplasty chwytają słoneczną energię. Reszty dokonuje bakteryjny enzym. Zielona ciecz z niezwykłą wydajnością wydziela najczystszy chemicznie wodór. Wodór zamiast białek, wodór zamiast skrobi, wodór zamiast benzyny, której brak unieruchamia nasze ulubione maszyny. Lata rozwoju spowodowały, że pewne gatunki traw stały się podstawą rolnictwa. Tylko rolnictwa. Pomysł, który przedstawiliśmy, sprawdzony w skali laboratoryjnej przez badaczy angielskich, dokonuje zamętu. Łąki zamiast rafinerii. Niezwykłe oblicze biologicznej ewolucji. Najbardziej poetycki obraz przyszłości.
Nadzieja nie darmo ma kolor zielony.